Wszystko, co zobaczycie, będzie improwizowane i stworzone na podstawie waszych sugestii. Przywitajcie gorąco gospodarzy dzisiejszego wieczoru. Przed wami grupa ad hoc. Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz. Oprawa muzyczna ImproBand.
Następna gra <laughs> będzie z wykorzystaniem improbandu właśnie. Gra nazywa się ImproBand Inspiruje. Zagrają fragment muzyczny, dźwiękowy, utwór, coś około muzycznego też może. My nie wiemy, tego nie słyszeliśmy i to będzie inspiracją do scen, które zagramy tutaj. Dlatego teraz poproszę od razu o pierwszy fragment muzyczny.
Zaczynam czuć, że ktoś tu jeszcze mieszka.
Było podejrzanie tanie to mieszkanie.
Bardzo tanie. I też zauważyłeś zdjęcia innych ludzi?
Na ścianach. I czasem zmywarka jest opróżniona. To ty?
Nie!
No właśnie.
I, i, i czasem jak wchodzę do łazienki, to ktoś jest pod prysznicem.
I nie mu powiedziałeś wcześniej?
A to nie jest normalne?
No nie.
Chłopaki, chłopaki, znalazłem klasę.
Co to jest?
Pierwszy raz widzę człowieka.
Znowu mnie zdradzasz?
Nie, już przestałem.
Znaczy, bo ja kobietą jestem tak naprawdę.
Okej, <laughs>
Jak coś. Kim ty jesteś?
Skąd masz klaser?
Ja tu, ja tu mieszkam.
Oddaj mi dziecko!
Biedny klaser.
Nie śmiej się z imienia! Chcemy, żeby go gnębili w szkole, bo później będzie łatwiej.
Chodzi o to, że ja mieszkałem w tym mieszkaniu wiele lat temu i ono jest nawiedzone.
Przez kogo?
Przeze mnie i golasa spod prysznica.
Szybko się ubrał. Jak na golasa.
Mamy nawiedzone mieszkanie.
Sprzedajemy?
Czy, to, <laughs> czy wynajmujemy?
Od kiedy nas widzą?
A, ja, mi chodzi o dziecko.
A.
Od kiedy jesteśmy widzialni? Od kiedy się umyłem?
Nie.
Umyłeś się! Tyle lat i w końcu. Dobrze, super.
No straciłem niewidzialność, bo zmyłem z siebie niewidzialność. Co się dzieje?
Musimy wezwać księdza.
Tak jest.
Czemu oddałeś im klasera?
Ja mam księdza pod trójką.
Dzwoń.
Halo? Tym razem...
O, przepraszam, prowadzę.
Co mówi?
Co się dzieje?
Tym razem chodzi o egzorcyzmy.
Panie... Pielgrzymkę prowadzę. Dobry jak chleb.
O nie! Pielgrzymka! Słyszę pielgrzymkę!
Proszę mówić, ja będę po prostu dośpiewywał do megafonu.
To, to, to...
Skuszę go, żeby mieć lepszą cenę.
A, bo ja się um...
Mamy dziecko jak coś.
Na mnie to nie działa, bo ja byłem w czyśćcu.
Dam na głośnik.
Kto w lipcu Urodzo... Przepraszam, no mówcie, bo ja tu muszę śpiewać. Co się dzieje?
No mamy, mamy dwa duchy, jeden umyty, drugi nieumyty. I nie wiem, czy to się jakoś na cenę wpływa.
Dobrze, mamy na to prostą rzecz. Moment, proszę poczekać. Andrzej! Dobra, nieważne. E, proszę ich ustawić w e, pozycji e, antysatanistycznej. Wtedy się razem zniwelują. Czyli nie sześć sześć, tylko sześć dziewięć.
Stop! A.
Poprosimy o kolejny wspaniały utwór.
Naprawdę świetny, świetne miejsce na piknik. Nie wzięliśmy namiotu, nic nie wzięliśmy. Taka rocznica, sraka rocznica.
Czemu narzekasz? Przecież nie jest tak źle.
Wiesz co, miałam cię za kogoś, kto ma lepsze pomysły. Jeszcze wszędzie ten nietoperze. I krowy. Zabrałeś mnie na pastwisko pod miasto, jest burza.
Chciałaś naturę. Powiedziałaś, chcę naturę, chcę w naturę. Masz naturę.
Chciałam na plażę naturystów.
Co?
Plażę naturystów.
O.
A nie naturę. Po prostu chciałem się z tobą pokochać. Cokolwiek. A nie, kurde, ja nawet chyba siedzę w kupie, no. Nawet mnie niczym nie przykryjesz, cały czas leję.
Mogę cię przykryć.
No, o, mhm.
No co?
No co?
Wiecznie ci się coś nie podoba. Ja się staram, ja wymyślam, ja wynajduję polany nawiedzone i co?
Nie podoba mi się to.
To odejdź.
Tak stawiasz sprawę, tak?
Tak.
Zabrałeś mnie w słabe miejsce, bo chcesz zerwać i myślisz, że ja to zrobię pierwsza. To jest prowokacja. Tak?
Za to cię kocham. Jesteś taka domyślam.
Nie przerwałem.
Pocałunek Alana odhaczone.
Poproszę o kolejny fragment. Andrzej?
Najlepsza msza na świecie.
Myślę, że będą dzisiaj piguły zamiast opłatka.
No, mam nadzieję, że nie, bo jednak jestem na pusty żołądek.
Halleluja!
Panowie ministranci,
Księże Pawle?
ja rozumiem,
Tato,
Ojcze!
rozumiem, że jesteście młodzi, a młodzież musi się wyszaleć, ale za piętnaście minut kończymy próbę mszy, rozpoczynamy prawdziwą mszę i nie chciałbym, żeby to się powtórzyło.
A i dlaczego nie? To fajne jest. Więcej osób...
Jest to fajne, owszem, ale ludzie nie są do tego przyzwyczajeni.
Trzeba zacząć jakoś przyzwyczajać ludzi, bo stary, do starych metod to ludzie raczej odchodzą. Czegoś nowego, nowego ducha jakiegoś.
Panie Krystianie, rozumiem.
Panie Krystianie, no dobra, mam dwadzieścia osiem lat, ale...
Uważam, uważam natomiast, że wychodzenie na ambonę półnago, w białych rękawiczkach i krzyczenie psa, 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 psalm szósty to przesada.
No. No. Prawda? To ja już nie wiem.
z takim podejściem to nikt nie przyjdzie do kościoła.
Nic się nie zmieni. Jesteśmy tutaj w czwórkę i to nie są już msze.
Tak.
Moi drodzy, ja już kupiłem dymiarkę i lasery. Nie wiem po co. W zasadzie wiem, wiem, wiem.
No, psa, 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 psa.
W zasadzie nie ja kupiłem, tylko była zrzutka. Wiadomo, dach już kupiony, teraz trzeba wydać na pierdoły, a potem rozliczyć z K P O.
Ale bongo jako się przyjęło.
O, kadzidło schodzi kilogramami.
To jest nasza tradycja, musimy używać tamtych rzeczy i wymyślać trochę nowe, ale nie tak, nie tak
No właśnie, wymyślać nowe!
To co jest lepszego od tego?
radykalnie.
Na przykład Jezus nie miał dachu, a teraz mamy dachy. To może... Psa, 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 psa.
Psa, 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 psa.
Ubieramy się jak Jezus tam szedł, tylko gacie.
W tym, co mówicie, jest dużo racji, ale to nie przejdzie.
Psalm szósty. A, no to kto jest, głosujemy za zmianą księdza?
No to ja jestem
Dobra.
Za zmianą.
za, za zmianą księdza.
Ja się, ja się wstrzymam.
To dwa do, dwa do jednego.
No wiadomo, ojciec.
Tata.
No znaczy, jest nas czwórka, więc dwa dwa, bo ja też się,
No nie no, on się wstrzymał, nie jest
Ja się
ja też się
przeciw.
wstrzymałem.
wstrzymałem.
No to mnie namów, żebym nie zagłosował.
O.
Nie głosuj.
Dobra. Sorry, panowie.
No dobra, już trudno.
Będę miał na chacie przypał, wiesz o co chodzi.
Cieszę się, że rozwiązaliśmy ten problem, a teraz chciałbym, żebyście przeparkowali tego tira z setką kolumn, stroboskopem i kulą disco z parkingu kościelnego.
Dobra, idę oddać do remizy.
Anuluję prostytutki.
Pomogę ci.